Jak brzmiała najdłuższa modlitwa Jezusa? Oczywiście rozumiemy, że Jezus modlił się czasami całe noce, więc tutaj nie mamy zapisanych tych modlitw. Natomiast najdłuższa zapisana modlitwa Jezusa jest w Ewangelii Jana w 17 rozdziale, kiedy Jezus jest świadomy, że odchodzi z tego świata. I powiem szczerze, że w tym zazdroszczę Jezusowi i chciałbym mieć podobnie, czyli chciałbym mieć taką pewność, że okej, odchodzę z tego świata i mogę wznieść taką ostatnią modlitwę w obliczu tego wszystkiego, czego Bóg przeze mnie dokonał po tej stronie życia. Oczywiście zakładając, że nie umieram na jakąś straszliwą chorobę, tylko że po prostu odchodzę tak jak jest napisane o Abrahamie, syty dni, albo tak jak Demos Shakarian w swojej książce Najszczęśliwsi na świecie opisywał, że właśnie jego dziadek, jego ojciec po prostu byli świadomi, że ich czas się kończy, ich siły, energia życiowa się kończyła, pożegnał się z rodziną, położył się i zasnął na wieki wieków. Amen. No ale tutaj trochę odszedłem. Przyglądamy się różnym aspektom modlitwy, przyglądamy się przede wszystkim nauczaniu Jezusa o modlitwie, a tutaj przyglądamy się najdłuższej modlitwie Jezusa, która jest zapisana. Ewangelia Jana, 17 rozdział. Nie będę czytał wszystkiego, ale ta modlitwa składa się z trzech elementów. To jest w czasie ostatniej wieczerzy i zaczyna się tak. To powiedział Jezus, a podniósłszy oczy ku niebu rzekł. Czyli tutaj mamy bardzo symbolicznie. To powiedział Jezus, to, czyli w czasie ostatniej wieczerzy udzielił im ostatnich pouczeń, to oczywiste. Natomiast chodzi tu też o coś innego. Chodzi o to, że można to symbolicznie powiedzieć, to powiedział Jezus. Jezus dokonał pewnych rzeczy, Jezus powiedział pewne rzeczy i wiedział, że to już jest koniec. I wtedy podniósł oczy ku niebu. I tak samo my, jeżeli można to przenieść na całe nasze życie, że odchodząc z tego świata możemy przedstawić Bogu pewne rzeczy i powiedzieć, to dokonałem, ale możemy też popatrzeć z drugiej strony, tak? Z drugiej strony patrząc, to by wyglądało w ten sposób, że mówimy na przykład, no, ja miałem okazję kilka razy w swoim życiu przenosić się, tak? Mieszkałem w Polsce, poza Polską, w Polsce w różnych miejscach, poza Polską w różnych miejscach i na przykład prowadziłem jakąś misję w jakimś miejscu i wiedziałem, że to już ta misja się kończy. I zwykle, kiedy misja się kończy, kiedy jest ten dzień, kiedy już mam wyjeżdżać, czy dzień wcześniej, spędzam tak więcej czasu z Bogiem i mówię, pamiętam jak wyjeżdżałem z Anglii, mówiłem, Boże, dziękuję Ci za to wszystko, wymieniałem, za co jestem wdzięczny, przeprosiłem za to, co widziałem, że jeszcze nie dociągnąłem i powiedziałem, Boże, oddaję Tobie tych ludzi. I gdzieś to w sercu było, że takie moje ludzkie myśli, a jeszcze będę się modlił za tych ludzi, coś, ale ja dobrze wiedziałem, że jadąc w inne miejsce, będę się angażował w inną misję i z czasem coraz mniej będzie modlitwy za tamtych ludzi i pewnie tamtych ludzi za mnie, bo zmienią się sezony życia i dobrze jest zakańczać takie etapy w życiu taką modlitwą. I o co modlił się Jezus?
Przede wszystkim pierwsza rzecz, on powiedział tak: Ojcze, nadeszła godzina. Czyli on wiedział, Ojcze, to już jest ten czas. To już jest ten czas, to już jest koniec tego. Dobrze jest rozpoznawać takie sezony w modlitwie i wiedzieć, Boże, to już na to już czas się skończył, tak? Czyli pierwsza rzecz, on podsumował z Ojcem to, co zrobił, czyli to, co ja powiedziałem. Ojcze, dziękuję Ci za dobre rzeczy, które z tego wyszły, które pozwoliłeś mi dokonać. Ojcze, przepraszam Cię za rzeczy, które zaniedbałem i Ojcze, prowadź mnie dalej, naucz mnie wykorzystać dobrze to doświadczenie. Czyli można powiedzieć tak, spotkałem się z Bogiem Ojcem i podsumowaliśmy ten sezon życia, ten etap. Druga rzecz. Jezus modli się za swoich uczniów. Mówi o tym, słowa bowiem, które mi powierzyłeś, im przekazałem, oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem oraz uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. Ja za nimi proszę. Nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. To mnie zawsze porusza, te słowa modlitwy Jezusa. Czyli nie jesteś odpowiedzialny za cały świat. Masz jakieś grono, za które Bóg uczynił cię odpowiedzialnym. Jeżeli prowadzisz jakąś misję, to ludzi z tej misji. Jeżeli masz rodzinę, to ludzi z twojej rodziny. I tak dalej, i tak dalej. Czyli masz pewną odpowiedzialność, którą Bóg na ciebie złożył i Jezus, wiedząc, że ten sezon życia się kończy, czy nawet dosłownie kończy się życie po tej stronie, po prostu oddał ich w takim ostatnim akcie zaufania Bogu Ojcu. On wiedział, o co się modlić. I w tej modlitwie, o której ja mówiłem, kiedy na przykład wyjeżdżałem z Anglii, to był ten, kiedy ja z Bogiem Ojcem podsumowałem sobie, co Bóg przeze mnie dokonał, czego ja się nauczyłem, w czym też zawaliłem. To drugi etap mojej modlitwy był, on wzorowany <laughs> oczywiście na modlitwie Jezusa, był, modliłem się za różnych ludzi. Cieszę się, wiem, że to nie jest wynik tylko tej jednej modlitwy, tylko suma wielu czynników, ale w tym była też ta moja modlitwa. Modliłem się szczególnie za ludzi, z którymi działałem w tej misji, aby ta misja była kontynuowana. Ta misja jest kontynuowana do dzisiaj, co więcej, przynosi plon o wiele większy niż to, co było, kiedy ja tam robiłem. My tam zaczynaliśmy, a teraz ta misja się dynamicznie rozwija. Więc prosiłem za tymi ludźmi, którzy byli wtedy powierzeni mojej opiece, więc modliłem się za tych, z którymi prowadziłem tą misję, modliłem się za tych, którzy nawrócili się na tej misji, modliłem się za tych, którzy nie nawrócili się na tej misji. Po prostu składałem ich wszystkich w ręce Boga. I trzeci etap w tej modlitwie Jezusa jest mój tak, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie. Czyli Jezus modli się za swoje, powiedzmy, duchowe wnuki, tak? Czyli Apostołowie byli tymi, którzy przy nim się nawrócili, ale on wiedział, że oni będą głosić słowo i kolejni będą się nawracać. I taka też była moja modlitwa. Boże, ja stąd odchodzę, pomodliłem się za tych, którzy będą kontynuować misję, a teraz modlę się za tych, do których oni dotrą. I też w podobny sposób modlę się, modląc się za swoją rodzinę, modląc się za swoich dzieci, za swoje dzieci, ale modląc się też za ich dzieci, które wierzę będą mieć. I w podobny sposób, jeżeli mam takie duchowe dzieci, ludzi, którzy gdzieś nawrócili się przy mnie, czy razem działaliśmy, ja też modlę się nie tylko za nimi, ale i za tymi, którzy, jak powiedział Jezus, dzięki ich słowu będą wierzyć. Czyli taka, można powiedzieć, modlitwa pokoleniowa. I myślę, że to jest dosyć ważna perspektywa. Zobaczcie, kiedy odwołam się cały czas, żeby pracować na jednym przykładzie, żeby nie mieszać wątków. Kiedy wyjeżdżałem z Anglii, to mieliśmy takie spotkanie, gdzie te osoby, które były dla mnie ważne, z którymi tam przyjechałem, albo a one zostały, albo ci, których tam poznałem, z którymi jakoś się zaprzyjaźniłem, żeby wspólnie świętować ten czas, który był i wspólnie też się pożegnać, trochę wypłakać. Więc to jest ważne w modlitwie kończyć pewne sezony życia i w modlitwie wchodzić w nowe sezony życia. Myślę, że to jest taka bardzo ciekawa lekcja, której możemy się nauczyć z tej najdłuższej modlitwy Jezusa, najdłuższej, jaka jest zapisana. Ojcze, ja dziękuję Ci za ten sezon życia, jakim było rozpoczęcie tych codziennych nagrań. Ojcze, ja dziękuję Ci, że Ty pobłogosławiłeś mnie i dałeś mi wskazówki, dałeś mi zasoby, dałeś mi możliwość, żeby dzielić się słowem. Dziękuję Ci za tych, którzy już teraz korzystają, których życie to błogosławi, którzy dzięki temu wrócili do Ciebie, poznali Ciebie, czy wzrastają w relacji z Tobą. Proszę Cię, błogosław każdego z nich, pomóż im wzrastać i błogosław też tych, którzy dzięki temu, że oni przekażą Twoje słowo, że oni będą się za nich modlić, uwierzą, żeby oni także wzrastali i żeby Ewangelia rozchodziła się po całym świecie. Amen.